Z powołaniem pewnie zawsze jest sprawa bardzo indywidualna i każdy musiałby się osobiście wypowiedzieć na ten temat. W moim przypadku był to koniec szkoły średniej i pierwsza myśl o tym, żeby pójść do seminarium. Na tyle mocna, że wziąłem ją pod uwagę, ale wewnętrznie jakby nie byłem przygotowany, żeby podjąć tak radykalną decyzję, więc rozpocząłem studia i ta myśl wracała przynajmniej trzykrotnie. Raz po jednej spowiedzi, raz ktoś w pracy zapytał, innym razem kapłan. I na tyle poważnie zacząłem o tym myśleć, że w czasie już wykładów na studiach zacząłem czytać raczej książki religijne niż te, które były związane z dyscypliną naukową. W wyniku czego ostatecznie podjąłem decyzję, że wybieram rzeczywiście seminarium i jednoznacznie wiedziałem, że będzie to diecezjalne, nie powiedzmy jakieś inne zakonne. Chciałem być po prostu księdzem katolickim. Pierwszy raz o misjach tak naprawdę usłyszałem na rekolekcjach u księży zakonnych kapucynów. Był tam jeden z misjonarzy, oczywiście wiele rekwizytów, troszeczkę zdjęć. Było to bardzo fascynujące, ale zbyt abstrakcyjne, szczególnie ze względu na pewnie i odległości i na tamten czas, był to czas jeszcze komuny dosyć głębokiej, więc trudno było mówić o tym, że kiedykolwiek ktokolwiek gdzieś wyjedzie. Również mnóstwo chorób. Ale pierwszy raz w ramach przygotowania do kapłaństwa usłyszałem o misjach właśnie w seminarium. Ksiądz rektor wówczas miał konferencję do nas kleryków i wspomniał o misjach. Później zaproszono jednego z misjonarzy do nas do seminarium, aby opowiedział coś o Afryce. I wtedy po raz pierwszy pomyślałem o tym, że chciałbym wyjechać. Motywy były bardzo różne. Jeden oczywiście religijny, bo chciałem być księdzem, ale interesował mnie też bardzo mocno problem różnic społecznych, kultur, szczególnie różnic też tych związanych z finansami. Jak to jest możliwe, że Afryka po tak wielu wiekach pozostaje uboga, a Europa, Europa Zachodnia czy Stany rozwijają się dość dynamicznie. Próbowałem to też rozwiązać pewien wewnętrzny konflikt, jak Pan Bóg to wszystko zorganizował. Dla mnie przynajmniej był to wtedy dylemat, że jedna część świata jest biedna, druga bogata, jedna poznaje Chrystusa wcześniej, druga później. Więc miałem na to czas względnie cztery lata, bo po raz pierwszy o misjach wspomniałem księdzu biskupowi na drugim roku w seminarium. To była dla mnie też taka przepustka, czy ewentualnie moment, do którego mogłem wrócić już w kapłaństwie, powołując się na tamtą właśnie rozmowę w seminarium.
Dla nas była to dość długa podróż, żeby dostać się do Zambii. Dzięki funduszom misyjnym udało nam się opłacić samolot. I pierwsza rzecz, która nas zaskoczyła, to była temperatura, wilgoć i nowe zapachy, których do tej pory nie znaliśmy. Było to bardzo fascynujące. Przywitali nas księża, z którymi byliśmy następnych kilka lat. Jakieś owady latające dookoła, było ich bardzo dużo, był to okres, początek okresu deszczowego, więc wszystko budziło się do życia i musimy przyznać, że to nas bardzo zaskoczyło. Dla nas to było coś tak nowego, że człowiek nie był w stanie ani zasnąć, ani przestać myśleć o tym wszystkim, co wkoło się dzieje. Zresztą białych ludzi, Europejczyków na tamten czas i dzisiaj też w Zambii było bardzo mało, więc byliśmy osobami, które były zauważane przez przechodniów. Więc te dni były dla nas rzeczywiście taką, takim intensywnym czasem myślenia. Nawet bym rzekł, że kilka miesięcy człowiek tak intensywnie jakby przerabia nową rzeczywistość, która go otacza, że jest dosłownie zmęczony od samego myślenia. Może to brzmieć dość zabawnie, ale tak dokładnie było. W wyniku czego, kiedy spotykaliśmy się przynajmniej raz w miesiącu, mimo że dzieliła nas odległość ponad pięćset kilometrów, staraliśmy się omówić każdy moment jakoś ważny dla nas, który wydarzył się w ostatnim czasie. Tak, żebyśmy mogli też i tym się podzielić i próbować zrozumieć mentalność i kulturę tamtego czasu. To był taka, taki pierwszy krok w Afryce. Jak zrozumieć to, co nas otacza, myślenie Afrykańczyka, Zambijczyka konkretnie, szczególnie w kraju, który jest dwa razy większy niż Polska, który obejmuje dwa razy większy obszar niż Polska, ale ma aż siedemdziesiąt dwa języki. Więc nawet tam, gdzie byliśmy, musieliśmy się liczyć z tym, że język angielski będzie tylko i wyłącznie jednym z których będzie trzeba czy poznać, czy ewentualnie próbować się komunikować. Misje oczywiście kojarzą się z aspektem religijnym i finansowym, natomiast dla nas, dzięki Bogu, że miałem księdza proboszcza Marka Zarębę, akcent poszedł na stronę religijną, szczególnie w pierwszym okresie, czyli pierwszym roku księdza, który przyjeżdża do Afryki, bo akurat z księdzem Markiem miałem przyjemność tam pracować. Pierwsze co to jest msza i spowiedź każdego dnia. Współpraca z siostrami zakonnymi, które zastaliśmy akurat tam na miejscu, o korzeniach też polskich zakonu. Natomiast tak to to współpraca z młodzieżą, spotkania z grupami, których jest tam bez liku. Należy wspomnieć o tym, że mieliśmy dwa kościoły w centrum i osiemnaście dojazdówek, co od razu sygnalizuje pewnie każdemu księdzu, że będzie trzeba rzeczywiście ciężko pracować również poza centrum parafii.
Nie da się też pominąć oczywiście kancelarii, która jest w języku angielskim, więc to jest ta, powiedzmy, ta szara praca, gdzie człowiek tak samo dokładnie pracuje jak w Polsce, z uwzględnieniem języka angielskiego i przynajmniej jednego rodzimego. Podobnie jest z mszą świętą. Odprawiamy oczywiście w języku polskim, angielskim i jednym lub dwóch miejscowych. Natomiast powiedziałbym, że praca duszpasterska jest na tym etapie bardzo podobna do polskiej, natomiast należy dołączyć coś takiego jak aspekt mocno charytatywny na terenie tej parafii, w której ja byłem. W naszym przypadku były to dwa przedszkola, które udało nam się założyć w celu i poszerzenia wiedzy religijnej, i nawet takiej, powiedziałbym, podstawowo-szkolnej czy przedszkolnej, żeby dzieci z pobliskich miejscowości miały lepszy start w szkole, czy to podstawowej, czy później średniej. Patrząc na parafian w Afryce, musimy powiedzieć, że nie trzeba było zbytnio nikogo zachęcać do pracy parafialnej, ani do rekolekcji parafialnych, które przebiegały w normalnym trybie, powiedzmy adwentowym, wielkopostnym. Oprócz tego każdy musiał uczestniczyć przynajmniej w dwóch, trzech innych rekolekcjach związanych czy to z grupą na poziomie parafialnym, czy diecezjalnym, więc można powiedzieć, że życie parafialne kwitło i wcale nie było to naszą zasługą. Myślę, że trafiliśmy w bardzo dobry czas w Afryce, więc ksiądz był postrzegany jako ktoś, kto ma coś do zaproponowania i tak jak podkreśliłem wcześniej, nie chodziło tutaj w pierwszej kolejności o sprawę finansową czy charytatywną. Pierwsze co to głoszenie Słowa Bożego, odprawianie mszy świętej i próby przybliżenia osoby Chrystusa danemu człowiekowi. Natomiast jak my byliśmy postrzegani, na samych początkach jeszcze przed moim przylotem trzeba zaznaczyć, że był to człowiek, misjonarz, który przybywa na pewno jako człowiek biały. To tego się nie da ukryć. Jest to, jest to pewna już różnica kultur, koloru skóry. Natomiast niezrozumiałym było to dla miejscowej ludności, że przybywa kapłan, który powiedzmy nie ma rodziny. Człowiek, który nie ma rodziny. Natomiast głosi Chrystusa. Na pewno też pewną trudnością było to, że organizacja, życie takiego człowieka nie było życiem jednak mimo wszystko samotnym, bo zawsze staraliśmy się na misjach być we dwóch, więc to też na początku było niezrozumiałe. Natomiast późniejsze ewentualne zatrudnienie kucharki wiązało się z pewną, że tak powiem, z pewnym sprzeciwem wśród ludności miejscowej, w wyniku czego trzeba było wezwać biskupa, żeby wytłumaczyć, dlaczego kobieta pojawia się chociażby na plebanii, co ona tam robi, kim ona jest. Natomiast później, kiedy odkryli, że jest to absolutne trwanie w takiej dobrej wspólnocie, również właśnie w tej pracy, chociażby na terenie plebanii czy ogrodu, rzeczywiście ludzie to postrzegali bardzo dobrze i rozumieli naszą sytuację. Więc na początku pewne i zdziwienie, i odrzucenie naszej mentalności jako kapłanów, którzy żyją w celibacie. Z drugiej strony Później przyjęcie i, i, i myślę wielka taka dobra akceptacja. I na pewno troska ze strony wiernych. Mógłbym powiedzieć, że troska ze strony wiernych czy miejscowej ludności jest tak duża, że kapłan na tym etapie w Afryce, gdyby nie pewne remonty, czy powiedzmy auto, czy inne jakieś dość duże inwestycje, mógłby bez żadnego problemu przeżyć na misjach z ofiar, z tego, co człowiek miejscowy jest w stanie mu jakoś tam ofiarować, czy, czy przyjść z pomocą. I rzeczywiście ta pomoc jest bezwzględnie z serca i tak duża, że mogliśmy dzielić się tym, co otrzymywaliśmy z pracownikami, z siostrami zakonnymi, przynajmniej w połowie. Jeszcze pewnie udałoby nam się otworzyć sklep spożywczy z tym, z czym ludzie przychodzili. Więc dobroć okazana księdzu, który przybywa, jest tak duża, że można byłoby się od nich raczej uczyć dobroci, niż próbować uczyć ich przykazania miłości względem bliźniego. Patrząc dzisiaj na Zambię, w perspektywie chociażby ostatnich dziesięciu lat, trzeba powiedzieć, że dynamika rozwoju tego kraju jest tak duża, jakby Zambia była inna w dniu, kiedy przylatywałem i po sześciu latach już była inna. Wzrost gospodarczy sięgał sześć i osiem dziesiątych procent. Samochód jeden dwa we wiosce sześć lat temu, po sześciu latach potrafiło, potrafiliśmy stać w korku przy niektórych bramkach, na których nas sprawdzano rutynowo, czy to policja, czy, czy jacyś strażnicy. Zambia jako kraj mocno rozwijający się ze względu na rolnictwo i miedź oraz emerald, który tam występuje, bo są drugim dostawcą światowym. Sama stolica rzeczywiście półtora miliona mieszkańców, cały kraj zaledwie czternaście, natomiast bardzo zatłoczona i żywa. Ludzie mieszkający na dość niewielkiej przestrzeni, z racji tego, że domki są niewielkie, tam jest zaledwie kilka metrów kwadratowych, to wystarcza dla dowolnej rodziny, żyją, że tak powiem, w skupiskach. Natomiast to, z czym na pewno można się spotkać w tak dużym mieście jak Lusaka, która jest stolicą, no to już pewne niebezpieczeństwo. Godzina dwudziesta, zakaz poruszania się pieszo po ulicach. Zdarzało się, że nas napadali, czy próbowano okraść w czasie podróży. Wystarczyło gdzieś zwolnić samochodem i już ktoś próbował czy szarpać za klamkę, czy wprost obrabować pick-upa. Nie byliśmy tym może zrażeni, ale należało zachować z jednej strony pewną ostrożność, czujność taką, że gdyby coś, to trzeba zareagować. No, pierwszą reakcją, jaką jest, to zablokowanie drzwi, tak żeby nikt nie mógł nas, że tak powiem, napaść, gdzie, gdy zatrzymywaliśmy się na skrzyżowaniu, czyli żeby wprost nie mogli wyciągnąć nas z auta. Natomiast jeśli ktoś okradał nas bezpośrednio z tyłu, wtedy wychodziliśmy z samochodu i staraliśmy się reagować, udając, że jesteśmy odważni i że pewnie możemy mieć broń, bo czasem i takie, powiedzmy, tak staraliśmy się blefować, jeśli to było w miejscu nam zupełnie nieznanym.
Natomiast to bym powiedział, że stanowi raczej pewien wątek przygody niż, niż rzeczywistego zagrożenia, bo człowiek jakby w tych momentach zachowuje się instynktownie, jakby nie, nie stara się nawet przewidywać takich zagrożeń. W przeciwnym razie trzeba byłoby żyć, że tak powiem, w pewnej nerwicy czy lęku. Natomiast rzeczywiście takie sytuacje się zdarzają. Z racji tego, że nie poruszaliśmy się w samochodach, w sutannach, szczególnie w okresie, gdy mieliśmy samochód bez klimatyzacji, trudno byłoby się w temperaturze powiedzmy tam czterdziestu stopni, gdzie jest duża wilgotność, poruszać się w kapłańskich strojach, więc byliśmy na świecką. Niemniej jednak, gdy widziano białego człowieka, domyślano się, że najprawdopodobniej jesteśmy księżmi. Więc jeśli to byli chrześcijanie, raczej mogliśmy liczyć na dość łagodne traktowanie. Natomiast idąc po linii drugiego listu do Koryntian, kiedy święty Paweł zwierza się ze swoich problemów misyjnych i bezpieczeństw czy niebezpieczeństw, mówi, że w niebezpieczeństwie na lądzie, na wodzie, od braci i, i powiedzmy tam ludzi, którzy mogli go napaść. No dokładnie te elementy występują na misjach. Czy podróżowaliśmy po wodzie, gdzie są krokodyle i hipopotamy, czy to podróżowaliśmy samochodem, gdy właśnie nas napadano, czy próbowano okraść, czy ktoś chociażby księdzu proboszczowi groził bronią, wyciągnęli go też z auta, licząc na to, że zdobędą jakieś pieniądze. Czy to w niebezpieczeństwie od właśnie zwierząt, takich chociażby powiedzmy jak owad komar, który roznosi malarię, którą trzeba przejść i to jest tak zwany, my to nazywamy tak zwanym pocałunkiem Afryki. Kto nie przeszedł malarii, ten nie wie, co to jest. I jest to też coś, co jest wpisane w życie kapłana. Zaraz po nas przyjechało dwóch księży i byli zaledwie w Afryce pół roku i zmarli, więc no, trzeba było liczyć się z tym, że rzeczywiście ta choroba może człowieka gdzieś tam odnaleźć i powalić na ziemię i choćby nie wiem, jak ktoś był mocny w Europie, tam trzeba było po prostu jakby klęknąć przed tą chorobą i, i nie udawać, że jest się mocnym, bo nie było takiej możliwości przy gorączce czy, czy rozwolnieniu. Więc to niebezpieczeństwo istniało. Natomiast w samej miejscowości, gdzie sprawowaliśmy posługę, możemy powiedzieć o wielkim szacunku do księdza i powiedziałbym raczej bezpieczeństwie niż niebezpieczeństwie. Tym bardziej, że wioska, w której byliśmy, była jakby krańcową na końcu drogi, więc osoba obca byłaby natychmiast tam rozpoznana. Co innego powiedzmy w stolicy czy w miejscowości, która jest przejezdną. Tam było łatwo się pojawić i zniknąć. Więc to niebezpieczeństwo było realne i mówiliśmy w ramach niego o tak zwanym nieuświadomionym stresie, który zawsze istnieje. Samo podróżowanie w zamkniętym samochodzie już świadczy o sobie. Nie wspominam powiedzmy tam o musze C C, skorpionach i wężach, które czasem trzeba było rozdepnąć lub wprost gdzieś tam minąć, jak czarna mamba. Czasem człowiek nawet tego nie zauważy, bo jako Europejczyk był niewyczulony na pewne rzeczy i wiele niebezpieczeństw, które gdzieś tam czyhały z prawej czy z lewej, były przez nas zwyczajnie omijane. Dopiero Afrykańczycy nas informowali, że przed chwilą przeszliśmy koło węża czy czegoś innego, z czego my sobie nie do końca zdawaliśmy dzięki Bogu sprawę.
Pojawia się pytanie, dlaczego ksiądz wrócił z Afryki. W duchu kapłańskim trzeba odpowiedzieć, że jest coś takiego jak rozeznanie i podróży do Afryki i jego powrotu. Oczywiście można wrócić też z takich względów czysto ludzkich. Choroba, może to być czas, może to być wiek, może to być chociażby wezwanie biskupa do jakiejś innej pracy. W moim przypadku mówiłbym raczej o rozeznaniu i o sytuacji, jaka w Afryce zaistniała na tamten czas. Mianowicie było dużo powołań, również z naszej parafii, sióstr zakonnych i kleryków i księży. W związku z czym mieliśmy tę świadomość, że Zambia, czy powiedzmy diecezja Monze, zaczyna osiągać poziom duszpasterski, który pozwala jej na jakby samostanowienie. Czekaliśmy tylko, kiedy ktoś zgłosi się, by móc też być i w naszej parafii. Czekaliśmy, ponieważ była to parafia bardzo daleko oddalona od centrum diecezji. Mieliśmy aż do kurii, powiedzmy te pięćset pięćdziesiąt kilometrów, w skrócie, jeśli było sucho, trzysta trzydzieści. Parafia wiele, wiele lat temu była troszeczkę zaniedbana od strony też tej gospodarczej z wiadomych względów. Natomiast razem z księdzem Markiem staraliśmy się ją doprowadzić też od strony finansowej do takiego stanu, w którym mogłaby się jakby samo utrzymać, z wyjątkiem samochodu. Więc kiedy misjonarz widzi, że ten poziom duszpasterski i gospodarczy zaczyna być dostatecznie dobry, aby mogła to przejąć miejscowa ludność czy, czy kler, zaczyna pojawiać się myśl, czy nie jest to czas, żeby wyjechać, żeby nie siedzieć na siłę, w cudzysłowie, pod palmą, mając wciąż jakby przy swoim imieniu napisany misjonarz. Kiedyś trzeba dorosnąć też i do tego, że jest to czas, żeby wrócić do domu. Więc ja przynajmniej, później ksiądz Marek, bo wyjechał nieco później niż ja, staraliśmy się modlić: Panie Boże, co teraz, co dalej robić, czy jechać do kraju anglojęzycznego? I człowiek stara się w ramach znanych nam zasad rozeznawania podjąć wreszcie konkretną decyzję. W moim przypadku była to Polska i wróciłem tutaj z wielką radością, nie ukrywam tego. Mam wrażenie, że mentalność misjonarza jest taka, jeśli raz podjąłeś taki krok, że wyjechałeś gdzieś, rzucając wszystko na jedną kartę, stawiając, że tak powiem w religijnym języku, na opatrzność Bożą, raz taki krok dokonany pozwala myśleć w ten sposób, że nigdy nie wiesz, co spotka cię jutro. Nie wiesz, czy Pan Bóg jakoś nie dotknie cię i nie powie, słuchaj, chciałbym, żebyś poleciał gdzieś jeszcze, albo gdzieś odbył jakiś czas, czy, czy wprost jakieś konkretne misje. Na dzień dzisiejszy specjalnie o tym nie myślę, choć w ramach tego sentymentu do Afryki oczywiście myśl czasem wraca, czy Pan Bóg nie szykuje czegoś jeszcze. Więc pozostawiam zawsze taką możliwość, jeśli byłbym w stanie to rozpoznać w ramach powołania. Natomiast na dzień dzisiejszy wiem, że chcę być w kraju.
Odpowiadając na pytanie, czy misja może być pasją albo czy towarzyszy misji przygoda, niewątpliwie tak. Nie da się w żaden sposób tego oddzielić. Czy misjonarz chce, czy nie, jest wpisany, wpisany w nieprawdopodobną przygodę, nie tylko kulturową, czy powiedzmy jakąś egzotyczną, ale niewątpliwie religijną. Jest to coś, co człowiek jakby poznaje ucząc się. Nie można się do tego przygotować w żaden sposób. Jeśli ktoś myśli, że można przeczytać książkę chociażby Kapuścińskiego czy Tomka na Czarnym Lądzie i w ten sposób poznać Afrykę, grubo się myli. Warto więc, że tak powiem, jeśli czujesz, że masz powołanie i chciałbyś wyjechać, to myślę, że warto iść za tym głosem, zakładając wszelkie, powiedzmy, niebezpieczeństwa, ale i przygoda, która się z tym wiąże. Niewątpliwie też misjonarz, który wyjeżdża, ma jakieś swoje prywatne uzdolnienia czy swoje osobiste pasje obok religijnych. Ktoś, powiedzmy, skończył szkołę techniczną typu budowlankę, ktoś inny interesował się fotografią. To też da się realizować na misjach. I na pewno Pan Bóg wszystkie talenty, jakie człowiek posiada, chętnie gdzieś zaadoptuje i wykorzysta. W moim przypadku akurat jest to fotografia i to jest to, co mnie naprawdę interesuje obok tego, co jest wszystko, co jest związane z kapłaństwem i z przekazywaniem dobrej nowiny. Jest to, że tak powiem, podglądywanie przyrody i tego świata Afryki, który można spotkać. Więc chciałbym właśnie to zaznaczyć, że jest w to pisana wielka przygoda i myślę, że warto też o tym mówić, dlatego że życie nie jest pozbawione, że tak powiem, też pasji tych ludzkich, również w życiu księdza. I ktoś, kto to odkryje, rzeczywiście może stawać się człowiekiem szczęśliwym. Próbując to przybliżyć, przytoczyłbym zdanie Janusza Korczaka. Marzenia się spełniają, tylko przybierają tak wynaturzoną postać, że ich nie rozpoznajemy. Kiedy ja zaczynałem kapłaństwo, myślałem, że kończy się dla mnie wszelka przygoda ludzka, od strony ludzkiej. Natomiast kiedy zostałem księdzem, okazało się, że wszystko to, co myślałem, że odeszło na zawsze, dopiero się zaczęło i przekroczyło wszelkie moje oczekiwania. Więc czy to podróż do Afryki, czy fotografia, czy technikum elektryczne, które można było jakoś zaadoptować też i w ramach Afryki, naprawiając i kładąc instalacje, na pewno pokazuje, że Pan Bóg ma dla człowieka tak bogaty plan, żeby gdyby ktoś myślał, że kapłaństwo uszczupla jego fascynację i pasję, to grubo się myli i na pewno to dobrze by było, gdyby nie było przeszkodą w wyborze też i powołania, bo Pan Bóg wykorzysta wszystko w człowieku, co w nim jest, cały jego potencjał i na pewno też ma z tego, że tak powiem, w cudzysłowie radość, że właśnie takiego człowieka powołuje, a nie innego. Jeśli ktoś umie śpiewać, będzie śpiewał, ktoś umie grać, będzie grał. Ale to też jest ważny element, żeby pamiętać o tym, że w życiu kapłana jest wpisana, czy w życie kapłana jest wpisana wielka przygoda.
Jest też taki ciekawy aspekt w ramach misji, nazwałbym to zrób to sam, czyli Adam Słodowy. Misjonarz jest oczywiście powierzony opatrzności Bożej, ale też i swojej wyobraźni i powiem twórczości, ponieważ przyroda czy życie misjonarza jest pełen, pełne niespodzianek, no to chociażby taki przykład, kiedy zaledwie po trzech tygodniach pobytu złamano mi nos, a dzięki Bogu szpital był zamknięty, trzeba było sobie jakoś z tym poradzić, więc złamany nos, który chodzi jak wahadło od zegara, trzeba było jakoś naprawić, a ponieważ nie miałem żadnych innych narzędzi, które wydawały mi się na ten czas czyste, po prostu wziąłem kredki, które przywiozłem dla dzieci i na siłę wciskałem do nosa, żeby go naprawić, żeby go jakoś wyprostować. Zgrzytało dość mocno, ale, że tak powiem, udało się, żeby mama rozpoznała, jak człowiek wróci z powrotem do kraju, chociażby na urlop. Innym razem gdzieś człowiek podróżuje samochodem i trzeba to auto naprawić, mimo że nie ma dodatkowej opony i wrócić na trzech kołach, jadąc po dziurach i kamieniach. I trzeba było to zrobić tak, że człowiek siedzi nie po tej stronie co kierowca, żeby przynajmniej szukać jakiejś przeciwwagi dla samochodu i spróbować się dotoczyć na miejsce. Jeszcze innym razem gdzieś trzeba użyć jakiejś taśmy klejącej, żeby zakleić, czy reklamówki dokładnie, rurkę, która doprowadza paliwo do, że nie wiem, wtryskiwaczy, nie wiem dokładnie jak nazwać ten element, żeby w ogóle móc dojechać na miejsce, pożyczyć oponę od kogoś, kto jest obok, bo już wiesz, że nie dojedziesz, a musisz, bo nie możesz nocować gdzieś tam po drodze, bo i tutaj trzeba sobie wtedy poradzić, jeśli ktoś by ewentualnie napadł. Ale kiedy wchodzisz właśnie do księdza biskupa, on zadaje ci przepiękne pytanie: Michał, szczęść Boże oczywiście, a jak tam samochód? Ja mówię, dziękuję, że ksiądz biskup pyta, bo mam osiem rzeczy zepsutych i wiem, że już nie jestem w stanie wrócić do domu. Jeśli mógłbyś wybaczyć mi, ja ci pomogę, ale jeśli mógłbyś mi wybaczyć, to poczekaj jeszcze miesiąc, a ja ci dam nowe auto. I nagle tutaj, kiedy człowiek już nie daje rady, kiedy już zrób to sam nie wystarcza, wtedy pojawia się po prostu jak prezent, yy, oczywiście wiadomo skąd, w ramach opatrzności Bożej, coś, co tak dalece zaskakuje, że człowiek przestaje się martwić, a uśmiechając wraca na swoją misję. I tak też było w naszych przypadkach. Tam, gdzie już my nie mogliśmy, choć trzeba było sobie radzić samemu, tam pojawiał się Pan Bóg z tak dużą szczodrobliwością, że wręcz bym powiedział, że człowiek siadał zdumiony i mówił, jak to jest możliwe, Panie, Panie Boże, że aranżujesz w Kościele wszystko dokładnie na czas, tak abyśmy nie musieli się martwić o nic, a tylko o to, żeby głosić dobrą nowinę.